Nie mam pojęcia, co ja podnoszę tutaj. O kurwa! Just leave me alone. Sanitarium. Oj, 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 oj. O Jezu, ale jebło. O Boże. Jestem dead? Jeszcze nie jestem dead. Ale zaraz będę dead. O Boże. Czemu on robi taki dziwny szlajs? On się sam zabił? What the frig? What the frig? Się sam zabił. No szlajs, no to jest jakiś dziwny szlajs się robi tutaj.